Miałeś wypadek? Aż 97% osób dostaje dzięki nam odszkodowania. Jest jedno ale. Musisz się kwalifikować. Oglądaj dalej. A więc co trzeba zrobić, aby uzyskać tak wysokie odszkodowanie? Przede wszystkim zdarzenie musi się kwalifikować. Kiedy będziemy mogli Ci pomóc? Oto zakres spraw, w których uzyskujemy najwyższe odszkodowania. Szkody osobowe odniesione w wyniku wypadków z czyjejś winy. Tylko uszczerbek na zdrowiu. Nie robimy szkód na pojazdach. Szkody zdrowotne kwalifikują się dla pasażerów, jak i kierowców i pieszych. Oprócz tego potrącenia na pasach, poślizgnięcia i potknięcia na chodnikach oraz utrata bliskich osób w wyniku wypadków. Dotyczy Cię któryś z nich? W takim razie zapytaj koniecznie. Jedyny warunek: zdarzenie musi być z 3 ostatnich lat. Dlaczego warto z nami działać? No cóż, przede wszystkim analiza jest darmowa, więc nic nie tracisz, sprawdzając, ile akurat my dla Ciebie wygramy. Dla naszych klientów uzyskujemy miliony odszkodowań miesięcznie, a ponadto nie rozliczamy się z góry, dopiero po wygranej sprawie. Brzmi dobrze? Sprawdź podczas darmowej analizy, ile odszkodowania jesteś w stanie wygrać dzięki nam.